Hejka widzowie, taki filmik o mnie, bo mi nie wyszł pierwszy kanał na filmie. I oczywiście nagrałam niedawno, przed chwilą jakiś filmik, ale i tam była na nim moja koleżanka Zuza. No i ale był po prostu za długi i się nie dało. Dlatego Zuza, pozdrawiam Cię na tym filmie bardzo gorąco i serdecznie. A coś mi się z myszką stało? Okej, nieważne. Dzisiaj taki film o mnie bardziej bym powiedziała. Tak. Na razie tylko kilka szczegółów o mnie ujawnię. Resztę musicie napisać do Q&A. Już tłumaczę, co to jest. Bo musimy się zmieścić w czasie. Jak coś, to zrobię dwa odcinki. Chwila, ale... Ej, no serio nie ma. A tak? Okej, widzowie. Także pytanie do Q&A to są takie pytania, w którym youtuber siada sobie na przykład na czymś i widzowie pisali pytania w komentarzach i youtuber na to odpowiada. Dlatego chcę coś takiego zrobić, tylko proszę mi nie pisać na przykład takich dziwnych bardzo pytań, takich, żebym ogarnęła. I proszę jeszcze, no proszę, chodzi o to mi, że teraz jeszcze zrobię taki szybki wywiadzik, taki jakby ala powiem, jak się nazywam, ile mam lat, gdzie mieszkam, nie będę tego ujawniać, ale na wsi. Gdzieś tak bardziej, no nie aż na wsi, o, myszka zadziałała, nie aż tak na wsi, no ale mieszkam w takim bardziej skromnym miejscu. Okej. Zaczynamy. Mam na imię Wiktoria i mam 11 lat. O czym będzie dotyczył ten kanał? O grach. Czasami będzie bardzo rzadko, kiedy będzie inna gra niż Roblox. Planuję nagrać grę This is not my neighbor, czyli po polsku tłumaczę, to nie jest mój sąsiad. To taka gra nie będzie aż dla takich malutkich dzieci, ale mi się ona bardzo podoba, grałam w nią już, teraz zyskuje bardzo dużo oglądalności i na bardzo dużo łapek w górę planuję nagrać odcinki z kamerą. Jak widzicie, nie ma tu nikogo na Brookhaven, bo to jest mój prywatny serwer, na który tylko mogą moi znajomi wchodzić. Planuję nagrać po prostu odcinek z kamerką i będzie ten film polega na tym fasolki wszystkich smaków, czyli zginę w jakimś obby i zjem jedną fasolkę wszystkich smaków. Na śmierć równa się fasolka wszystkich smaków.
Zobaczcie, ja tutaj mogę panować nad pogodą. Was też mogę dodać do znajomych. Moja ulubiona pogoda. <laughs> Moja koleżanka jej nie lubi. To pozdrawiam cię, Natasza. No to co, przejdźmy sobie do takich tematów. Horrorowatych gier nie będzie. Tak, może takie jest troszeczkę, ale tak, taka, ojej, ale taka troszeczkę straszna, czekajcie, chwilkę przerwy. Problemy techniczne tu się zadziały. Okej, i wracając, nie będzie horrorowatych gier, strasznych rzeczy, a dlaczego? Bo ja po prostu nie lubię. Ja nie lubię horrorów. Nie lubię strasznych rzeczy. A i tego kanału by nie było dzięki moim kochanym rodzicom. Pozdrawiam was najbardziej na świecie, rodzice, ściskam was głęboko. I oczywiście musi się pojawić ktoś w moim życiu. A tym kimś jest mój brat. Jest on bardzo kochany, ale czasami nie mam do niego siły. Ale tak bardzo go kocham. Bardzo go kocham. Mam nadzieję, że będzie ze mną jak najdłużej. Także ten. I jeszcze chcę powiedzieć coś. Także tak. Pytanie do Q&A już wiecie. Proszę Was, polecajcie kanał waszym znajomym. Polecajcie kanał waszym znajomym. Polecajcie. W ogóle polecajcie mój kanał, bo będzie mi bardzo miło. Co to jest? Polecajcie ten kanał wszystkim, jak możecie, bo byłoby mi bardzo miło i to mi pomaga w rozwoju kanału. Ja jeszcze nie będę montować, bo jeszcze nie umiem montować. Ja po prostu będę nagrywała takie filmiki bez montażu, więc będę sama. Zachęcam Was, abyście dali łapeczkę do góry, subskrybowali kanał. A i nie dziwcie się, jeśli na moich dwóch filmach, bo będę miała już 4 w sumie, na moich dwóch filmach nie będę nic mówić, bo coś mi się stało. Gdyby nie moja najlepsza na świecie mama, to po prostu bym nadal nie miała dźwięku głosu. Byście mnie nie słyszeli, tylko grę. Nagrałam odcinek z Zuzą, ale okazało się, że był za długi. No i no to co, pozdrawiam Cię, Zuza. Pamiętajcie, aby wbić też do niej na kanał. Nazywa się Zuzaxon Official.
No to co, z mojej strony to by było wszystko. Pamiętajcie, aby do niej wbić, ona ma już taki kanał, gdzie nagrywa shortsy. I uwaga dla mojej koleżanek, bo pewnie też to słyszą, oglądają. Zuza jest Gingerą i tam parę filmików, dużo w zasadzie większość Gen Z ma. Więc polecam ten kanał, polecam mój kanał. Mojej koleżanki polecam Hani, chociaż nie wiem, jak się nazywa jeszcze, jak się dowiem, to wam dam znać. Piszcie pytania do Q&A. Pamiętajcie, aby zasubskrybować, nie wiem, który raz to mówię, nudzę już. I pamiętacie, ostatnio nie mogliśmy dokończyć. Wydawało mi się, że coś harda. To napiszcie, czy byście chcieli kolejny odcinek z harda, to wam nagram. Jestem ciekawy tylko jak to. Sobie na chwilę zrespię. Ej, tu i będzie, ja się to boję przecież. Ja już wiem, gdzie może być pierwsze. Tylko chcę tak się rozejrzeć tutaj. Ale jak to dobrze jest poukrywane. I 35 na całej mapie. O mój Boże. Pojedźmy na farmę, na farmie pewnie też coś będzie. Ta mapa jest strasznie duża. Wiedziałam, patrzcie. Ale ja nie będę tego nagrywać. To co pamiętajcie o Q&A, pamiętajcie też w ogóle, by wszystko tam zrobić komentarz. A właśnie, w komentarzach robimy bitwę. Jeśli chodzi o to, to będę wspominała o tym, o kim, kto zostawi jakiś słodki komentarz, typu moja najlepsza koleżanka, moja w ogóle koleżanka, moje koleżanki. Jak zostawiam po prostu ładny komentarz, to będę ich czytała ten komentarz. No to co? Z mojej strony to wszystko. Pamiętajcie. Kocham Was. Buziaczki od pingwinka. Pa, pa!